Ja bym im nie zapłacił, nikomu bym z nich nie zapłacił. Moim zdaniem każdy z nich naraził naszą gazetę na ogromne straty.
Ja się z tym nie zgodzę. Wszyscy zrobili wiele, żeby ich korespondencja trafiła do nas.
Błagam cię, nie mamy z tego żadnych profitów. Nasza gazeta przez nich poniosła ogromne straty. Nie zapłacimy im ani grosza.
Weź pod uwagę, że wysłaliśmy naszych najlepszych ludzi, którzy wielokrotnie stawali na wysokości zadania w trudnych sytuacjach. Tutaj po prostu mieli pecha.
Nie dopełnili obowiązku. Ja bym nie nazwał tego w żadnym wypadku pechem. No proszę cię.
Poczekaj, to przeanalizujmy to na spokojnie jeszcze raz.
Nie zapłacimy nikomu. No po co to analizować?
Żebyśmy nie podjęli pochopnej decyzji i żebyśmy ich nie skrzywdzili.
Dlaczego będziemy analizować? Ja bym nie zapłacił nikomu.
Ja wiem, że z jednej strony jest los naszej gazety, ale z drugiej to jest ich kariera.
No tak.
Zastanówmy się 3 razy, zanim kogoś skrzywdzimy.
Dobrze.
Żeby się tak nie okazało, że podjęliśmy złą decyzję. Na spokojnie przeanalizujmy to jeszcze raz.
Okej, dobrze, dobrze.
Żeby uratować naszą gazetę, wysłaliśmy 4 korespondentów w 4, naszym zdaniem wtedy, najciekawsze miejsca na świecie.
Tak. I nawet takie się okazały.
Okazało. Marka wysłaliśmy do Australii, żeby relacjonował pożar.
No tak, w zasadzie w samym centrum, epicentrum.
Okazało się, że pożar jest ogromny, pierwsze strony gazet, bardzo ważna informacja.
Tak, tak. Jak można to zmarnować?
Janek poleciał do Afryki Środkowej, żeby relacjonować wojnę domową.
Na dodatek dostaliśmy informację, że właśnie ona dopiero się rozpoczęła, więc...
Tak, mieliśmy szansę być pierwsi.
Tak.
Zofia poleciała do Azji, żeby relacjonować powódź.
Mhm. No, zgadza się.
Wielka powódź, mogło być dużo ofiar, to jest temat ważny.
Tak.
Grzegorz poleciał do Ameryki Południowej, żeby relacjonować strajki. Strajki rozwiną się nieprawdopodobnie, znowu ważny, ważny temat.
Każdy...
Każda z tych 4 osób mogła mieć artykuł na pierwszą stronę.
No, po to ich tam wysłaliśmy. Nie zapłacimy nikomu.
No dobrze. Zwróć uwagę, co się wydarzyło.
Mhm.
Marek, tak, umowa była taka, że przysyłają nam listy z gotowymi artykułami, my je od razu puszczamy.
Czekaliśmy na listy, czekaliśmy na list. No oczywiście.
Marek, z tego, co powiedział nam przez telefon, będąc w Australii, w centrum pożaru, więc znalazł się w najlepszym miejscu, w jakim mógłby się znaleźć.
Tak. Mhm. No dobrze.
Wielu reporterów tam nie dotarło.
Tak.
On tam dotarł.
Tak.
Był w środku, wręcz w środku pożaru. List z artykułem powierzył pracownikowi służb, nie wiem, strażakowi bodajże, i prosił go, żeby ten wrzucił go do skrzynki.
Tak. Mhm.
Jak można byłoby coś takiego zrobić? Mógł pomyśleć przecież i co się stało? Wysłał?
Nie wiemy. Strażak najprawdopodobniej tego listu nie wysłał.
No oczywiście, że nie wysłał, ponieważ miał ważniejsze sprawy na głowie niż wysyłanie listów.
No tak, ale będąc w środku lasu, w środku wydarzeń, nie mógł przewidzieć, że strażak tego nie wyśle, ani nie mógł sam wysłać, ponieważ nie mógł opuścić epicentrum pożaru.
Mhm. Oczywiście, no ale przekazanie tego służbom mundurowym to w zasadzie równie dobrze...
Zrobił, co mógł.
No, za mało, za mało.
Janek wrzucił list do skrzynki oddawczej.
Tak, tam gdzie wojna była, oczywiście. Mhm.
Okazało się, że w tym miejscu, gdzie stała ta skrzynka, przychodził front, skrzynka została zniszczona.
Nie no, to pech, rozumiem. Tylko dlaczego wziął tylko pod uwagę jeden list, który rzucał do jednej skrzynki? Dlaczego nie...
Weź pod uwagę, że w Afryce nie ma zbyt wielu miejsc, w których ludzie odbierają listy.
Mhm. To prawda.
Wrzucił do tego, które miał.
Mhm.
Następne mogło być pewnie o 100 kilometrów. Tak się złożyło, że działania wojenne zniszczyły najprawdopodobniej tę skrzynkę.
No, nie mamy listu.
Zrobił, co było w jego mocy.
<laughs> Co zrobił?
Zosia była w Azji.
Z Azji była, tak.
Powódź. No, to już zupełny pech.
Mhm.
Osobiście zaniosła list na pocztę.
A, bo Janek tylko wrzucił do skrzynki, więc mógł zanieść na pocztę, słusznie.
Osobiście zaniosła list na pocztę.
Okej, dobra.
Tak się złożyło, że poczta w jakimś drobnym stopniu została dotknięta powodzią.
Mhm.
List, możemy się tylko domyślać, był na dnie worka, woda zniszczyła adres i list nie doszedł.
Mhm. <laughs> A, to pech.
Kto by mógł się tego spodziewać?
Pewnie.
Grzegorz, wiedząc o tym, że w Ameryce Południowej, w tym miejscu, w którym był, szykują się strajki, które są coraz większe, wysłał dwa listy.
No. Tak. Tak.
Jeden kurierem, drugi pocztą.
No wiem.
Żaden z nich nie doszedł, ponieważ i firma kurierska, i firma pocztowa w tym kraju strajkowała.
Tak twierdzi. No oczywiście. I efekt jest taki, że my nie posiadamy ani jednego listu.
Nie mamy artykułu.
Skutek jest taki, że nasza gazeta najprawdopodobniej straci dofinansowanie i przestanie działać. Przez cztery, przepraszam, zaniedbania i niedopełnienia obowiązków moim zdaniem.
No ale zwróć uwagę, Marek oddał list strażakowi.
Zwalniamy ich. No ale zrobił za mało. Cokolwiek by to znaczyło...
Jeżeli strażak wrzucił list do skrzynki, to mielibyśmy dzisiaj artykuł.
Jeśli, ale poczekaj, czekaj, równie dobrze mógłbym to przypiąć kangurowi, był w Australii, kangurowi powiedzieć, dobrze, zanieść to.
To nie jest wina Marka, tylko wina strażaka. No, nie możesz porównywać kangura ze strażakiem.
No oczywiście, bo to hiperbola, który jest akurat zajęty, który jest akurat...
Jeżeli prosisz strażaka, żeby wrzucił list, no dobrze, ale jeżeli się zgodził, no to on nie mógł nic innego zrobić. Nie mógł dotrzeć do skrzynki pocztowej.
No ale mógł poczekać i przesłać go w odpowiednim momencie.
Wtedy byśmy byli drudzy albo trzeci.
No tak, ale list by doszedł.
Chciał, żebyśmy byli pierwsi.
No to...
Co lepiej, żebyśmy byli trzecim artykułem, czy pierwszym?
No, list...
Zaryzykował.
Nie, no zaryzykował kosztem nas.
Zaryzykował nie dla siebie, zaryzykował dla nas, żebyśmy nie przewidział.
Nie przewidział jego Tutaj jego wina polega na tym, że on nie wziął pod uwagę wszystkich sytuacji i możliwości, które się mogą wydarzyć w czasie jego przekazywania listu służbom mundurowym.
No dobra. Ostatecznie mogę się zgodzić, że Marek w jakiś sposób zrobił najmniej.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że i tak zrobił tyle, że powinien otrzymać swoją pensję.
Za co? Za to, że...
No za to napisał artykuł.
No nie wiem, czy napisał.
Przekazał go. Tylko, no dobra, no to w takim razie od nikogo nie dostaliśmy listu.
Nie mam żadnego pojęcia. No właśnie, dlatego wszyscy powinni zostać zwolnieni i nie dostać oczywiście pensji.
Nikt z nich nigdy nas nie oszukał. Nie mamy powodów, wręcz przeciwnie. Wszystkie artykuły pisali dobrze, wszystko zawsze było na czas.
Mhm.
Nie chce mi się wierzyć, żeby nagle cała czwórka nie napisała artykułu i chciała nas oszukać.
No i to prawda, jest to argument.
Tym bardziej, że oni zdają sobie sprawę z tego, że jeżeli nasza gazeta padnie, to oni stracą pracę. Na pewno nie uwierzę w to, że ktoś z nich nie napisał.
Dobrze, jest.
Więc przyjmijmy, że każdy z nich napisał porządny artykuł.
Jest to argument. Mhm. Tak.
Marek zrobił co mógł, strażak nie zadziałał. Janek z kolei wrzucił list do skrzynki. Co mógł zrobić więcej? Wrzucił go do skrzynki.
No, mógł pójść na pocztę i wysłać listem poleconym.
W Afryce mogłoby się okazać, że to jest niemożliwe, że jest wojna.
Niemniej jednak mógł to zrobić, wrzucił tylko do skrzynki. Więc już jest pewne niedopatrzenie w jego działaniu i moim zdaniem jemu też nie zapłacimy.
No, zrobił to, co w danej chwili wydawało mu się wystarczające.
<laughs> Zawsze robimy coś, co wydaje nam się wystarczające, bo nie zrobiliśmy nieco więcej w naszym czasie.
No tak, no zawsze można zrobić więcej lub mniej.
Tak, tak, tak.
Zgoda, nie ma... Zofia. No kto by się spodziewał, że zamoknie akurat ten list, który zaniosła osobiście na pocztę.
No ale na tym polega życie. My musimy przewidywać. My nie możemy być rozliczani tylko z tego, z moich intencji. Przecież za co mam im płacić? Że mieli dobre intencje? Skutek jest taki, skutek jest opłakany. Nie mamy pieniędzy, nie mamy tych listów, nie mamy artykułów. Sytuacja jest beznadziejna.
I teraz tak, Grzegorz wysłał dwa. Żaden nie doszedł. Strajk to strajk.
No dobra, on przewidział najwięcej i wydaje się...
I teraz, wiesz, no dobrze, ale zobacz teraz. Chcesz nie zapłacić nikomu. I teraz gdyby się okazało, że ten pechowy strażak australijski wrzucił list do skrzynki i dostalibyśmy list z Australii, to wtedy Markowi byśmy zapłacili, tak? A pozostałym nie. Chociaż według twojego zdania Marek zrobił najmniej.
Ale... No tak. No zrobił najmniej.
A Grzegorz zrobił najwięcej, bo wysłał dwa listy, które utknęły i on by nie dostał pieniędzy, a Marek by dostał.
Mhm. No
Gdyby ten list doszedł. Zwróć uwagę, że każdy z nich zrobił tyle, ile w jego mniemaniu w danej chwili wystarczało do zrobienia, do wysłania artykułu.
ale nie możemy płacić tym ludziom za intencje, bo to nie da się, tego się nie da zweryfikować. Ja płacę im za to, co jest efektem ich pracy, a nie intencje.
Efektem ich pracy jest artykuł, który każdy z nich napisał.
Nie mam tego artykułu, nie mam żadnego dowodu.
Zawiódł kanał komunikacji.
Nie mam żadnego dowodu.
Moim zdaniem każdy z nich wywiązał się ze swojego zadania. Nie możemy tego dzielić.
Tutaj...
No to no Marek, no rzeczywiście, no, ale z drugiej strony zrobił to, co w danym czasie mogło przynieść skutek, ale nie przyniosło. No akurat wydaje mi się, że to jest, wszędzie mamy do czynienia z jakimś tam no, nieszczęśliwym zbiegiem okoliczności.
No,
Bo każde z tych działań z powodzeniem mogłoby zaowocować dojściem listu.
Ty mówisz nieszczęśliwy zbieg okoliczności, ja bym nazwał to po prostu niedopełnieniem obowiązku, bo można równie dobrze to zamiennie stosować. A wy, ja bym...
Więc co, no właśnie, co mamy zrobić?
Właśnie.
Zapłacić wszystkim? Nie zapłacić nikomu? Czy może wybrać tego, komu zapłacimy?
Mhm.
Czy będziemy rozliczać ich z czasu poświęconego z przewidywania? Najbardziej przewidujący był Grzegorz, tak?
Mhm.
Wysłał dwa. Ale z kolei Marek zrobił to, co mógł. Każdy zrobił to, co w zasadzie mógł.
Mamy nadzieję, że nie było to zbyt zawiłe, jeśli chodzi o cały opis, ale traktuje o bardzo ważne rzeczy, o intencji i o skutku pewnych działań, szczególnie działań etycznych. I teraz, czy możemy kogoś brać pod uwagę tylko jego intencje, czy powinniśmy brać skutek, czy powinniśmy na to patrzeć razem, całościowo?
Tak. Czy możemy uznać, że któryś z nich był nieodpowiedzialny?
Mhm.
Nieodpowiedzialnością byłoby, gdyby ktoś wyrzucił taki list albo zrobił coś ewidentnie takiego, co nie przyniosłoby skutku.
Tak.
Natomiast każde z tych działań mogło przynieść skutek.
Oczywiście to szalenie skomplikowane przedstawienie tej czwórki. Tu trzeba też powiedzieć, że to nie nasz pomysł. To jest wzięte wprost z książki What Philosophers Think Mary Warnock, gdzie ona właśnie zastanawia się nad tym problemem, czy zawsze powinniśmy patrzeć tylko wyłącznie na sam skutek, czy w jakiś sposób element intencji powinien być brany pod uwagę. Myślę, że pomimo tego, że stałem po tej stronie, że tylko i wyłącznie skutki, to jednak chyba trzeba byłoby wziąć pod uwagę pewne intencje tych.
Choć, jak mówi stare przysłowie, <clears throat> dobrymi chęciami to piekło jest brukowane.
Tak, to prawda.
A rozliczamy się często z skutków, a nie z tego, ile włożyliśmy w pracy, w coś, żeby powstał efekt.
Prosimy zatem, zastanówcie się nad tym, gdybyście wy byli takimi redaktorami gazety, komu byście zapłacili pieniądze. Każdy zrobił tyle, ile mógł. Pewnie widzicie jakieś jeszcze elementy, których my nie widzimy przy tym całym rozważaniu.
Tak jest. Bardzo dziękujemy. Do usłyszenia wkrótce.
Dziękuję bardzo.